Telewizory OLED L G są wyposażone w szereg funkcji ochronnych. Są to rozwiązania dbające zarówno o komfort i ochronę użytkownika, jak i samego urządzenia. Aby dostać się do wspomnianych technologii, należy nacisnąć przycisk ustawienia na pilocie. Następnie w lewym górnym rogu ustawienia główne, ogólne, ochrona OLED i teraz mamy dwie opcje. Ochronne ustawienia obrazu i ochrona panelu OLED. Wchodzimy w pierwsze. I tutaj mamy kilka opcji ochrony użytkownika, aby zwiększyć jego komfort oglądania, jeśli czuje taką potrzebę. Druga zakładka to rozwiązania znacząco zwiększające żywotność samego ekranu, panelu OLED. W tej kategorii L G zdecydowanie ma się czym pochwalić. Technologie ochrony wyświetlacza miały znaczący wpływ na rozwój telewizorów OLED. Patrząc po kolei, mamy opcję czyszczenia pikseli, która sprawdza i dostosowuje każdy piksel, zapobiegając występowaniu problemów z obrazem podczas oglądania statycznych obrazów przez dłuższy czas. Wewnątrz mamy możliwość uruchomienia czyszczenia, na przykład teraz. Należy jednak pamiętać, że telewizor przeprowadza takie czyszczenie regularnie, automatycznie. Kolejna opcja to ruch ekranu. Ekran przesuwa się stopniowo w regularnych odstępach czasu. Zapobiega to występowaniu problemów z obrazem. Dostosuj jasność logo. Automatycznie dostosowuje jasność statycznych obrazów, takich jak logo i napisy. Do wyboru mamy trzy możliwości: wyłączone, niska i wysoka. I ostatnia opcja to zalecenia dotyczące ochrony, które działają w oparciu o analizę zwyczajów oglądania.